Ćwiczenie Barbell Bench Press, czyli wyciskanie na klatkę. Ćwiczenie, które angażuje mocno klatkę piersiową, trójgłowy ramienia, ale obręcz barkową przede wszystkim. Chcemy, żeby tu pracowała klata. Kładę się na ławeczkę. Sztanga gdzieś na wysokość oczu. Chwytam szerzej niż szerokość barków. Ściągam brzuch. Poślad spięty. Wyciągam sztangę. Oddalam barki od uszu, napinając najszerszy i po skosie hop na największy punkt na klacie. Sztanga porusza się nie po linii prostej, w ten sposób, tylko po skosie. Łokcie gdzieś około czterdzieści pięć stopni od tułowia. Czyli nie chcę zbyt bardzo wyciskać o tu na dziewięćdziesiąt stopni, tylko tutaj, tak? I klata cały czas do góry.